Mogłam mówić, co myślę na cały głos, mogłam nie brać do
W obchody siedemdziesiątej piątej rocznicy powstania Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego w Radoczy wpisał się piknik zatytułowany Rodzina Szkołą Silna, podczas którego uczniowie, nauczyciele i dyrekcja zaprezentowali namiastkę swojej edukacyjnej oferty. A było się czym pochwalić, bo szkoła w ostatnim czasie stała się przyjazną i nowoczesną placówką. W swojej ofercie posiada bardzo atrakcyjne kierunki kształcenia. Oprócz szkoły branżowej pierwszego stopnia i popularnych kierunków technicznych jak technik logistyk, technik geodeta, technik grafiki i poligrafii cyfrowej czy technik żywienia i usług gastronomicznych pojawiła się absolutna nowość – technik robotyk. Święto szkoły zorganizowane w dniu szesnastego października było też okazją do spotkań po latach, a dla nas możliwość do porozmawiania z dyrektorem tego zespołu, panem Stanisławem Gliwą.
Panie dyrektorze, jest sobota, czyli wolna sobota, z, to jest sukces Solidarności od wielu, wielu lat, a tu u pana w szkole ruch jak w młynie.
U nas zazwyczaj jest ruch jak w młynie i nie tylko, i nie od poniedziałku do piątku, ale w sobotę również mamy dzisiaj ciekawą ofertę dla młodzieży. Piknik, rodzina szkołą silna, ale tak od początku, żeby zacząć, to chciałbym powiedzieć, że nowoczesna szkoła to przede wszystkim nowoczesna oferta edukacyjna, jaką się szczycimy, ale również nauka poprzez nieszablonowe metody przekazywania wiedzy i motywowania ludzi do jej samodzielnego zgłębiania. Dziś właśnie uczestniczymy w takim przedsięwzięciu, które w dodatku wpisuje się w jubileusz siedemdziesięciopięciolecia naszej szkoły. Wspomniany przeze mnie piknik Rodzina Szkołą Silna. Na pewno święto Radoczańskiego Jabłecznika, międzypokoleniowy turniej piłki siatkowej, grillowanie oraz degustacja potraw, co widać tutaj na załączonym obrazku. W tyle prezentacja kierunków szkoły, spotkanie z przedstawicielem firmy Astor. Zapraszam do środka. Roboty firmy Kawasaki, warsztaty modelowania i projektowania robotów, występ zespołu wokalnego, wernisaż naszej absolwentki pani Agaty Kurnik-Mamcarczyk, symulator do nauki jazdy, a więc jak widać i, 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 i słychać zresztą, bogaty program artystyczny, ciekawa oferta na dzień dzisiejszy dla młodzieży z klas ósmych, dla ich rodziców i oczywiście dla młodzieży z naszej szkoły, całego grona pedagogicznego.
Pracuje pan w tej szkole już sporo lat. Proszę nam powiedzieć, przecież ta szkoła, jak pan przyszedł tu pierwszy raz, przekroczył próg, ona wyglądała zupełnie, ale to przecież zupełnie inaczej.
Na przestrzeni od siedemdziesiątych lat faktycznie ta szkoła przeobrażała się. W tej chwili jest to nie tylko szkoła, która w swoich korzeniach jest szkołą rolniczą, ale szkołą, która musiała się przebranżowić. Musieliśmy elastycznie reagować na potrzeby rynku pracy, więc na dzień dzisiejszy oprócz kierunków, gdzie młodzież może się kształcić, chcąc później pracować w sektorze produkcji rolnej, mamy grafikę komputerową, mamy logistykę, mamy kierunki mechaniczne, kierunki żywieniowe. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zamierzamy uruchomić kierunek technik robotyki i właśnie w związku z tym kierunkiem mamy dzisiaj przedstawiciela firmy Astor. To jest między innymi programowanie robotów. Mamy podpisane porozumienie o współpracy. Ciekawe rzeczy zapraszam, zapraszam, można oglądać.
Mówi pan dostosowanie się do rynku pracy. Robicie jakieś, nie wiem, badania, jak, jak wasi uczniowie już po wyjściu z tej szkoły znajdują się właśnie na tym naszym rynku pracy? Czy radzą sobie no, w niełatwej, w niełatwej naszej gospodarczej rzeczywistości?
Mamy kontakt z naszymi absolwentami. Corocznie organizujemy międzypokoleniowy turniej piłki siatkowej, na który przyjeżdżają absolwenci, którzy kończyli tą szkołę od osiemdziesiątego czwartego roku począwszy. Od tego roku pracuję w tej, w, w tej szkole jako nauczyciel wychowania fizycznego, więc rozmawiamy z tą, z, z tą młodzieżą. Muszę powiedzieć jedno, że to są ludzie, którzy sobie spokojnie dają radę w życiu. Ta młodzież jest przygotowana do życia i w każdej sytuacji daje sobie radę. Z tego jestem dumny.
Nie wiem, czy to miało sens hulać tak, hulać tak, kolejny raz. Carpe diem zmiana dzień, a potem szal, cicho szal.
Spacer po radoczańskiej placówce umilał występ szkolnego zespołu wokalno-instrumentalnego.
Jak patrzę na te pana wynalazki, to jestem lekki zaniepokojony, że ci uczniowie nie będą mieli co robić. No jeżeli zastąpią nas maszyny, nie grozi nam to przypadkiem?
To się nigdy nie stanie. Zawsze musi być osoba, która czuwa nad bezpieczeństwem takiej maszyny, czuwa nad jej pracą, czuwa nad tym, żeby ona pracowała poprawnie. Tak jak dzisiaj możemy zauważyć, jesteśmy tutaj w szkole na wielkim wydarzeniu. Wydarzeniu związanym z siedemdziesięciopięcioleciem istnienia tej placówki, gdzie młode osoby, które są w ósmej klasie szkoły podstawowej, od przyszłego roku mogą zacząć nowy kierunek. Kierunek związany z technikiem robotyki. Tak jak Państwo dzisiaj widzą, jesteśmy tutaj z firmy Astor. Z firmy, która objęła patronatem ten nowy kierunek. Kierunek, który zostanie otworzony w przyszłym roku i będzie kształcił młode osoby, żeby zdobywały tą wiedzę na innowacyjnym kierunku.
No właśnie, innowacja, czy to się przekłada na nasze firmy, nasze zakłady pracy, żeby ta młodzież potem znalazła pracę?
Dokładnie tak, to jest bardzo młody kierunek, wpisany na listę kierunków, które są zapotrzebowane w najbliższym czasie, dający szerokie możliwości właśnie dla młodzieży w tym obszarze.
Firma Astor gdzie się mieści? Jakieś doświadczenie, jakie już ma?
Firma Astor istnieje na rynku od ponad trzydziestu lat. W samym Krakowie mamy dwie siedziby. Jedną w centrum koło Wawelu na ulicy Smoleńsk, a drugą na Feliksa Wróbela koło Wieliczki. Firma zajmuje się dystrybucją właśnie między innymi rozwiązań związanych z intralogistyką, jak i klasyczną robotyzacją sześcioosiową. W tym wypadku mamy tutaj robota mobilnego firmy Mir.
Więc witamy w Izbie Pamięci Jana Pawła drugiego. W naszej sali e, prezentujemy przede wszystkim e, obraz podarowany przez arcybiskupa Mokrzyckiego, biskupa Lwowa, ręcznie malowany. Mamy kroniki szkolne, e, wiele pamiątek związanych z Janem Pawłem drugim, jeśli chodzi o pielgrzymkę, e, czy też pielgrzymowanie nawet do samego Rzymu. Są wycinki z gazet, e, można się rozejrzeć, zobaczyć, naprawdę fajna sprawa. Także mamy szeroki wachlarz możliwości, można powiedzieć, wiele rzeczy do zaoferowania.
W tej sali znajduje się wystawa naszej absolwentki, pani Agaty Kurnik-Mamcarczyk.
Niesamowitym zaszczytem dla mnie jest możliwość właśnie prezentowania prac w, na terenie szkoły, do której uczęszczałam, którą bardzo miło wspominam. Są i pejzaże, są teraz obecnie tancerki baletowe. Są też grafiki, które były jakby początkiem mojej y, drogi artystycznej.
Więc jesteśmy w sali anglistycznej, sali języka angielskiego. Podobną salę mamy również do języka niemieckiego po drugiej stronie, tam gdzie teraz logistyka prezentuje swoje rzeczy. I proszę Państwa, co można powiedzieć? Najważniejsze, że jest to właśnie ciekawy układ ławek, jak po, potem pewno Pan pokaże kamerą, a więc litera U, gdzie bardzo łatwo jest tutaj właśnie mieć dostęp do kontaktu z każdym uczniem. Widzą Państwo też słuchawki. Słuchawki są tutaj istotne, ponieważ no, możemy uczyć faktycznie jednak tego języka właśnie w taki sposób bardzo, bardzo intensywny. No i ekran, właśnie ekran, który jest ekranem też dotykowym, jedynym chyba, nie wiem czy jedynym, ale na pewno jedynym tutaj w okolicy. I proszę Państwa, jak Państwo potem jeszcze zobaczą, ciekawy taki wystrój, który no nie jest bez znaczenia, bo młodzież powinna uczyć się też powiedzmy w, ty, w takich pomieszczeniach odpowiednio zaprojektowanych. Z tyłu, jak Pan potem pokaże, jest właśnie taka, taka tapeta prezentująca właśnie różne tablice informacyjne z, właśnie z American English z Nowego Jorku.
Znajdujemy się teraz w pracowni grafiki komputerowej i tutaj prowadzimy sobie w dniu dzisiejszym warsztaty z grafiki rastrowej. Mamy między innymi obróbkę zdjęć w Photoshopie, retuszowanie zdjęć, kolaż, a także pokaz druku trzy D.
Jest to symulator do nauki jazdy. Szkolimy na tym młodych kierowców. No i tutaj jest młody kierowca, uczy się jeździć i staramy się go nauczyć.
Czemu jak ten śniegu puch, to wraca znów, wraca znów, wraca znów? Czemu po tej stronie rzęs tęsknić ciut, tęsknić ciut, tęsknić ciut? Sorka za ten telefon dzisiaj o drugiej w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie.